Ponad cztery promile alkoholu w organizmie miał czterdziestoczterolatek, który spowodował kolizję na ulicy Rakowskiej w Iwaniskach. Mężczyzna, kierując Audi, czołowo zderzył się z prawidłowo jadącym z naprzeciwka samochodem marki Dodge, po czym pieszo uciekł z miejsca zdarzenia. Uczestnicy zdarzenia nie odnieśli obrażeń. czterdziestoczterolatek został zatrzymany, a po wytrzeźwieniu usłyszy zarzuty. Tuż przed godziną dwudziestą drugą w czwartek do dyżurnego opatowskiej jednostki wpłynęło zgłoszenie o tym, że w Iwaniskach na ulicy Rakowskiej doszło do zdarzenia drogowego. Policjanci ustalili, że kierujący Audi nagle zjechał na przeciwległy pas ruchu, gdzie uderzył w prawidłowo jadącego Dodge'a kierowanego przez dwudziestotrzylatkę, po czym wysiadł z auta i uciekł z miejsca zdarzenia. W tym pojeździe, poza kierującą, znajdowało się trzech pasażerów. Nikomu nic się nie stało. Mundurowi zatrzymali sprawcę kolizji kilka ulic dalej. Badanie stanu trzeźwości wykazało, że miał w organizmie ponad cztery przecinek dwa promila alkoholu. Policjantom powiedział, że był na grzybach. Jednak z bagażnika kierowanego przez niego auta zamiast grzybów wystawało drzewo, które czterdziestoczterolatek postanowił zabrać sobie do domu. Mężczyzna został zatrzymany i trafił do policyjnej celi. Po wytrzeźwieniu usłyszy zarzuty. Grozi mu kara grzywny do trzech lat pozbawienia wolności oraz zakaz prowadzenia nawet do piętnastu lat.